Przemieszczeniem i siłą grawitacji jest teraz 180 stopni, czyli ten kąt będzie w przypadku siły grawitacji 180 stopni, kosinus 180 jest równy minus 1, czyli ta praca wyszłaby nam tu minus F, minus F, znaczy to było minus Q razy H, czyli byłaby w tym przypadku ujemna, ale ważne, że praca tej siły zewnętrznej i praca siły grawitacji różnią się tylko znakiem. Jak ta praca tej siły jest dodatnia, to praca tej siły jest ujemna. No i w tym przypadku jest ta praca tej siły dodatnia, a i w tym przypadku praca tej siły jest ujemna, tylko różnią się znakiem. Ale gdybyśmy przesuwali do dołu, to znowu praca tej siły byłaby ujemna, a praca tej siły była dodatnia, ale znowu różniłyby się tylko te prace znakiem. W takim razie stwierdzamy, że ta zmiana energii potencjalnej równa się pracy tej siły zewnętrznej lub minus pracy siły grawitacji. I to wykorzystamy, no bo te prace różnią się tylko znakiem. Czy jak wezmę minus pracy siły grawitacji, to uzyskam pracę siły zewnętrznej. No i ten wzór zapamiętujemy, bo zaraz go wykorzystamy. Już mamy definicję zmiany energii potencjalnej. I teraz przechodzimy do trzeciego punktu, już przedostatniego, do energii mechanicznej. I już to jest ostatnia strona. I też w formie problemu i pewne polecenie, pewną pracę obliczymy i na końcu dopiero okaże się, że ta praca jest powiązana ze zmianą tej kolejnej energii, czyli energii mechanicznej. No ale więc najpierw polecenie sformułujmy. Oblicz pracę siły zewnętrznej. Teraz tu nie jest dopowiedziane, że ta siła zewnętrzna ma być siłą zewnętrzną równoważącą siłę grawitacji. To może być dowolna siła zewnętrzna. No to może zdefiniujmy, co to jest ta siła zewnętrzna. Najpierw taką niezbyt dokładną definicję podamy, taką, która na razie dla nas będzie wygodna. Więc Fz to jest siła zewnętrzna i to są wszystkie siły oprócz siły grawitacji. Znaczy na razie z tych sił, z którymi się spotykaliśmy, to pominiemy, to będą wszystkie siły oprócz siły grawitacji. Ale gdybyśmy właśnie dokładniej zdefiniowali, co to jest siła zewnętrzna, no to tu jest niżej. Precyzyjniej, ta siła zewnętrzna to wszystkie siły oprócz sił, z którymi powiązane są definicje energii potencjalnych. Czyli oprócz siły grawitacji i siły, czyli wszystkie siły oprócz siły grawitacji, ale również oprócz siły sprężystości, ponieważ później się dowiemy, że jeszcze zdefiniujemy energię potencjalną sprężystości Ponieważ z tą siłą sprężystości jest powiązana definicja właśnie energii potencjalnej sprężystości, to też tą siłę sprężystości pomijamy, jak to nie uważamy ją za siłę zewnętrzną. Znaczy, bo jej działanie będzie uwzględnione poprzez zmianę energii potencjalnej sprężystości. Także to przy bilansie energii właśnie ta zmiana energii potencjalnej sprężystości będzie uwzględniała wpływ tej siły sprężystości na zmianę stanu układu. No to jeszcze raz, czyli oprócz siły grawitacji i siły sprężystości, z którą powiązana jest definicja energii potencjalnej sprężystości. No czyli w skrócie siła zewnętrzna to są tak wszystkie siły, a więc siła wypadkowa, bo to jest suma wszystkich sił, oprócz, czyli minus, oprócz siły grawitacji. Czyli jak od wszystkich sił odejmiemy siłę grawitacji, to zostaną same siły oprócz siły grawitacji, czyli siły zewnętrzne. Czyli właściwie to, co tu zapisaliśmy, to się da zapisać tym jednym krótkim wzorem. Czyli siła zewnętrzna to są siła wypadkowa minus siła grawitacji, a ja powiem teraz inaczej, że to są wszystkie siły oprócz siły grawitacji. Także to też, widzicie, takie równanie to jest nic innego, tylko w skrócie zapisane zdanie. I dlaczego mamy pisać zdanie rozwlekle, jak można zapisać je krócej, tak? Na przykład jak zdanie tu piszemy w tej formie, to też staramy się, żeby jak najmniej tych wyrazów używać, czyli dążymy do pewnej skrótowości, tylko okazuje się, że te symbole w postaci literek no, powodują, że to samo zdanie no, zapisane jest przez tam bardzo dużo literek, więc fizycy czasami ułatwiają sobie życie i tworzą jakby nowy język symboliczny i w tym języku pewne rzeczy da się opisać dużo krócej. Jak się rozumie ten język i te symbole, które się pod tymi literkami kryją, no to ten zapis jest dużo bardziej skondensowany. Taki, tak? No i teraz mamy, zgodnie z tym poleceniem, mamy obliczyć pracę siły zewnętrznej. Już wiemy, czym jest siła zewnętrzna, więc praca siły zewnętrznej to jest z definicji. Właśnie mówiłem, że można definicję pracy zapisać albo w postaci iloczynu skalarnego wektorów, czyli to będzie wektor razy to kropka albo kółeczko piszą matematycy, albo nic można tu nawet nie pisać, można pomijać ani kółeczko, ani kropkę. To jest iloczyn skalarny siły zewnętrznej i przemieszczenia. Czyli to jest skrót wyrażenia. Wartość Fz razy wartość delta R razy kosinus kąta między nimi. Ale w tym przypadku będzie nam wygodniej nie używać tego kosinusa, czyli zapisać w tej formie skróconej, jako iloczyn skalarny. No i teraz w miejsce Fz wstawiamy teraz tą różnicę, wstawiliśmy. Tu się wymnaża tak samo jak normalne liczby, czyli pierwszy wyraz razy delta R minus drugi wyraz razy delta R, tylko że to są też iloczyny skalarne cały czas. To jest mnożenie skalarne i to są iloczyny skalarne. Czyli też jakbyśmy to rozpisali, to byłoby wartość siły wypadkowej Razy wartość przemieszczenia razy kosinus kąta między nimi, tu podobnie. Wartość siły grawitacji razy wartość przemieszczenia razy kosinus kąta między nimi, tak? Ale na razie nie mamy potrzeby rozpisywać tego. No i teraz pamiętamy, że FW razy delta R to jest praca siły wypadkowej, WW, a FG razy delta R to jest praca siły grawitacji, WG. No i teraz tu troszkę zmieniłem formę, bo odjąć coś to jest dodać minus to coś, także to jest to samo, czyli jakby plus minus daje minus, tak? Więc ktoś powie, po co to robimy, a po to robimy, że to, co jest w nawiasie, minus praca siły grawitacji, no to muszę przypomnieć to, co pokazywałem już przed chwileczką, że minus praca siły grawitacji to jest zmiana energii potencjalnej. O, praca siły, więc teraz, no właśnie, a praca siły wypadkowej, no to nie wiem, czy to szybko znajdę. Próbuję, próbuję i zaraz mam nadzieję, że znajdę. O, już tu mam chyba. Praca siły wypadkowej. Już prawie mam. O, jest. Z poprzedniej lekcji. Czy tak, gdzie tu mamy, że to minus WG to jest zmiana energii potencjalnej, co przed chwileczką pokazałem, a tu pokazuję jeszcze z lekcji poprzedniej, że zmiana energii kinetycznej to jest praca siły wypadkowej, czyli WW to jest zmiana energii kinetycznej. Czyli w takim razie zamiast pracy siły wypadkowej można wstawić zmianę energii kinetycznej, a zamiast tego minus pracy siły grawitacji zmianę energii potencjalnej. Teraz rozpiszmy, co znaczy ta zmiana energii kinetycznej. To jest, tu nawiasy nie są tu potrzebne, ale specjalnie je tu umieściłem, żeby oddzielić jedno od drugiego. Więc w tym nawiasie się mieści to zmiana energii kinetycznej. To jest energia kinetyczna końcowa minus energia kinetyczna początkowa. A tu zmiana energii potencjalnej, to w tym nawiasie jest, to jest różnica energii potencjalnej końcowej i początkowej. I teraz inaczej uszereguję te wielkości. Najpierw zapiszę wielkości końcowe, a później początkowe. Więc zobaczmy, które są końcowe. Energia kinetyczna końcowa i tu będzie plus energia potencjalna końcowa. Więc w nawiasie mamy sumę tych dwóch energii kinetycznej końcowej i potencjalnej końcowej, czyli to wyrażenie i to wyrażenie z plusem będą. A teraz tak, tu mamy minus energia kinetyczna początkowa i będzie, jak tu wymnożymy plus minus, daje co? Minus energia potencjalna początkowa, więc minus wyłączę na początek i w nawiasie będzie energia kinetyczna początkowa plus energia potencjalna początkowa. Zresztą jakbyście wymnożyli przez ten minus 1 i tu też byście wszystko przez te nawiasy byście zlikwidowali, to byście uzyskali dokładnie to samo, tylko kolejność tych wyrazów jest, są poprzemieszczane te wyrazy.
I tu mamy sumę energii kinetycznej i potencjalnej na końcu, a tu sumę energii kinetycznej i potencjalnej na początku. Więc zdefiniujmy, że energia mechaniczna to będzie suma właśnie energii kinetycznej i potencjalnej w danym momencie danego układu, czyli oznaczamy symbolem EMECH. Czasem EM wystarczy, napisałem na początku mech, żeby kojarzyć właśnie, że to jest mech, to mechaniczna. W takim razie w tym nawiasie mamy energię mechaniczną końcową, a tu energię mechaniczną początkową. No to zapisałem. A różnicę tych samych wielkości końcowej minus początkowej można w skrócie zapisać jako zmianę energii mechanicznej. I teraz łączymy koniec z początkiem. Chciałem powiedzieć początek z końcem, ale może też i koniec z początkiem. Koniec z początkiem, czyli zmiana energii mechanicznej to jest równa pracy siły zewnętrznej. Właściwie pracy sił zewnętrznych, bo to może być więcej sił. Czyli w tej ramce mamy związek między zmianą energii mechanicznej a pracą siły zewnętrznej. I czasami bywa tak, że energia mechaniczna się nie zmienia, czyli jak coś się nie zmienia, to zmiana tego czegoś jest równa 0. Więc pytanie, kiedy ta energia mechaniczna się nie zmienia, czyli kiedy zmiana tej energii mechanicznej jest równa 0. No jeżeli lewa strona jest 0, to musi być prawa 0, czyli gdy prawa strona jest równa 0, to lewa jest równa 0, a jak lewa jest równa 0, to znaczy, że energia mechaniczna początkowa i końcowa się nie zmienia, czyli jest taka sama na początku jak na końcu. No i teraz właśnie w punkcie czwartym mamy tą zasadę zachowania energii mechanicznej, którą często będziemy wykorzystywali w zadaniach. No, strasznie upraszcza rozwiązywanie bardzo trudnych zadań, szczególnie takich, gdzie nie interesuje nas czas trwania zjawiska, tylko stan jego początkowy i końcowy, na przykład prędkość początkowa, końcowa, wysokość początkowa czy końcowa. To wtedy to energia mechaniczna, ta zasada zachowania energii mechanicznej jest niezwykle wygodnym narzędziem do rozwiązywania zadań. Strasznie przyspiesza pewne zadania, które tą metodą taką tradycyjną, na przykład przy opisie ruchu, gdy opisujemy ruch jednostajnie przyspieszony, na przykład na równi pochyłej, rzut ciała do góry, do dołu, rzut ukośny, rzut poziomy, to zastosowanie zasady zachowania energii mechanicznej strasznie przyspiesza rozwiązanie, także wielokrotnie z tego skorzystamy. I proszę się nie przejmować tymi skomplikowanym tu zapisem, bo nawet tylko definiujemy te wszystkie energie, a później będziemy stosowali po prostu wzory końcowe I to będzie dość proste. Więc zasada zachowania energii mechanicznej, właśnie to już powiedziałem wcześniej, ale zapiszmy, że jeżeli praca sił zewnętrznych praktycznie jest równa 0, to z tego wynika, że zmiana energii mechanicznej też jest równa 0, a to oznacza, że ta różnica, to znaczy, że różnica tych dwóch energii mechanicznej końcowej i początkowej jest równa 0, czy energia mechaniczna początkowa jest równa energii mechanicznej końcowej. Teraz tu jest tylko słownie to zapisane. Jeżeli praca sił zewnętrznych jest równa 0, to energia mechaniczna nie ulega zmianie. I tak jak mówiłem, proszę się nie przejmować z tym skomplikowanym zapisem, bo te znaczki to jest skrót pewnych słów, czyli zamiast pisać dużo słów, to jak wiemy, co się kryje pod tymi symbolami, to po prostu zapis jest dużo krótszy. No można by to wszystko zapisywać w formie słów, tak? No ale to byśmy ileś stron zapisali, a nic to by jakościowo nam wiedzy by tu nie przybyło. Także dziękuję już za uwagę. Proszę te wszystkie definicje energii tak sobie przyswoić, a my już zaczniemy na najbliższej lekcji korzystać ze znajomości energii kinetycznej, potencjalnej i mechanicznej i zasady zachowania energii mechanicznej. Także dziękuję za uwagę. Do usłyszenia, do zobaczenia.